Jesteśmy już po krótkiej przerwie, bo musieliśmy mieć chwilową przerwę. No i co, lecimy dalej z graniem w Minecrafta. Ogólnie to... No, teraz będziemy sobie kopać żelazo. A podczas gdy ja kopałem, to Witox poszedł sobie trochę tam zwiedzić teren naokoło i mówił, że znalazł, że jest obok pustynia. Jezu, ale bym wpadł. I zaraz się tam udamy, jak tutaj pokopię żelazo, to może będzie tam piramidka czy coś. O nie. Dobra, ja się nie zwalam. To jest mineshaft, ale ja się boję do niego sam iść. Bo ja tu zginę.
No to dobra, to wracaj.
Nie, ja chcę jeszcze wykopać żelazo nam na sety.
Czekam.
Żebyśmy mieli sety żelazne i tam wracam. Tylko żeby...
No to ja mam trzydzieści dwie sztabki, więc
No to możesz sobie zrobić już seta.
nie, wy- nie wystarczy.
Dla ciebie wystarczy. Ja mam osiem. Na full seta dla jednej osoby jest potrzebne osiem plus siedem to jest piętnaście, plus cztery to jest dziewiętnaście, plus pięć dwadzieścia cztery sztabki jest na jedną osobę potrzebne. Ile ty masz?
No ja miałem trzydzieści dwie chyba, coś około tego.
No to zobacz, ile masz. Bo potrzebujemy pięć, czterdzieści osiem sztabek. O ile mnie moje obliczenia nie mylą.
No wystar- wystarczyło mi, zostało mi osiem.
No to ja też mam osiem i teraz kopię. W sensie ja mam osiem przepalone i jeszcze teraz tutaj siedzę, kopię żelazo. Ogólnie jak chcesz, to możesz mi tutaj przyjść pomóc, bo by mi się taka delikatna...
My god, czekaj, powalczę z szkieletem. Jak on się tu dostał?
On mógł tam z dołu przyleść. Jezu! Widzę tam klipera i skrzynkę. Ja widzę skrzynkę chyba. O nie? O nie. Dobra, jadę do. Do mnie nałażą się zombiaki i idzie w moim kierunku kliper. No w sumie nie jest daleko od spawna.
To wracaj.
Chociaż nie, dobra, jednak się zawrócił. Ale to jest wielkie. Mnie może tutaj nic nie zabije, tylko ja się prędzej mi się wydaje, że zgubię. Już się zawracam. Uno momento, bro. Dobra, ja mam dwadzieścia siedem, to wystarczy i mam osiem przypalonego.
Siema. O, wiadro, że sobie zrobił. Ja tu chciałam jeszcze gdzieś iść, ale nie wiem gdzie. Czekaj, tu jest baza. Mm.
To masz te osiem.
Mi się tutaj przepala. Jak chcesz, to możesz mi dać patyka na kilof. Żebym sobie zrobił żelazo, bo mi zaraz zejdzie. Kurde, nie wiem, czy my chcemy nocą iść. Jak już nas y, zombie zauważył. Dobra, musimy mieć koniecznie tarczę. Jesteś? Halo.
No jestem.
Musimy mieć koniecznie tarczę.
Chodź, chodź się przespać.
A masz łóżka?
Tak.
A to już idę.
Znaczy, drugie muszę zrobić.
Dobra, to już tam idę, tylko troszeczkę drewna pozbieram, żeby nam tarczę i takie pierdoły zrobić. Mm. Dzięki, dzięki.
Polepię.
Czemu nie możesz spać?
Czekaj.
O, z, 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 z. W ogóle naprawiły ci się kordy?
Hej. Czekaj, zobaczę. No teraz mam.
Lol, ja nie mam. No nie, zrobiłem drugi raz buty, fuck. Zamiast czapki. Straciłem cztery żelaza. Czekaj, <laughs> dobra. Weź postaw, bo ja chcę nam tarczę zrobić. Tylko niech się dwa, jeszcze jedno żelazo przepali. Trzymaj.
Dobra, jak to się przepala, to jeszcze się śmignę, tylko zobaczę, czy tutaj coś ciekawego jest.
Czekaj, ja nam może zrobię żelazne mieczyki.
Nie wiem, ja tam wolę siekierę do klepy. Jak chcesz, to możesz zrobić żelazny kilof, bo mi zaraz siądzie, ale ja tam nie jestem fanem mieczyka.
No dobra, dobra. Okej.
Ja już tu pierdykłem pierwszego creepera na tarczę. A to jest w ogóle kopalnia duża. Opuszczona. Fajny seed nam się trafił. Tylko nie czekajcie. Seed macie. It isn't Iron Pig. Mm, już się wracam.
Trzymaj.
Dzięki. Dobra, to możemy się chyba zbierać.
Okej.
Dobra, to come on. Bierzemy te pochodnie?
Wsiąść.
Dobra, zawsze się tam przydadzą. Tu jeszcze spadła pochodnia. Dobra, już tam do ciebie idę. O Jezu, ale ty też tak masz, że jak trzymasz pochodnie w ręce, to masz dopiero światło?
Ja nie mam światła, jak trzymam.
No to ja jak trzymam tam tylko światło. W sensie, jak trzymam w ręce, to w którą stronę tyś widział tą pustynię?
Dobra, to chodź. Tu za tą górą jest.
No to masno, masno.
Naprawdę, ona wygląda tak, jakby tam była ta świątynia.
Dziwnie dobrze, że tam zginęliśmy chyba. I że w tą stronę się zdecydowaliśmy pójść.
No. Trochę tak.
Tu jest, tu już się zaczyna. Tylko tych owiec trochę utłukę. Dobra, już tam idę. Dobra, tamte niech se żyją, a ty tamte zabijesz, nieważne. Yy, spoko, że jest pustynia, tylko pytanie jaka duża.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
No ja tutaj stoję na tej pustynce. Tu jestem.
Dobra.
Także lecimy, dude. Może znajdziemy tu wioskę ogólnie. O Jezu, uważaj, bo tam jest kanion. Kolejny? Nie, to jest jakaś dziura po prostu.
I kurde, biedna ta pustynia jak na razie, ci powiem trochę.
No to wiesz, od razu też nie będzie. To już się kończy trochę.
No ja wiem, wiem, tylko kurde, tu już się zaczyna ten ląd, więc ja tutaj odbijam tą stronę, tu się zaczyna morze, ale tu jest dalej pustynia. Ciekawy jestem, czy cokolwiek znajdziemy, piramidę albo nawet O P wioskę. Może. Myślałem, że tam statek jest. Kurde, bo tu już się kończy trochę teren tej pustyni.
No, widzę.
Spoko seed, ale jakiś taki wiosek, a nic takiego nie mamy, na nie farta do nich. Był mineshaft. W kopalni były bardzo dużo żelaza na przykład, ale tego to nie ma. Wioski ani piramidy. Przynajmniej na razie. Ej, staniemy na chwilę przypalić jedzonko?
No dobra. Ja nic nie mam do przepalenia.
Kurde, nie tu. No to przecież tam ubijałeś.
Chyba że węgiel.
Przecież tam ubijałeś te, te owce.
No tak, ale to ci wszystko dałem.
Serio?
No.
A to ja nie zebrałem. <clears throat>
Czekaj, ja tu się trochę rozejrzę.
Dobra, dobra. Ja bym się też roz...
Idę tam zobaczyć.
ja bym się też rozejrzał, ale coś mi się pobugowało z render distance. Mam sześćdziesiąt cztery chunki, a nie mam w ogóle tego. Nie widzę nadal strasznie jak
No to już się skończyło, już więcej nie ma.
lipa trochę.
No.
To idziemy jeszcze w tamtą stronę, czy idziemy przed siebie?
No to może chodź tu poszukamy tej wioski.
Dobra. Ja już biorę piecyki i lecę.
Jakiejkolwiek.
Ja bym tam poszedł.
No dobra.
Ej, lol, to wygląda jak te tereny spawnu trochę.
Jest wioska!
Oj no!
Jakaś.
Sztos! Jej, nareszcie.
Jest. I to całkiem duża.
Jeszcze nigdy chyba nie byłem w dżunglowej wiosce. No, ej, dużo.
Ja byłem.
Dobra, ja od razu zbieram rzeczy ze skrzynek.
Dobra, ja idę obczajać od dołu.
O, wiaderko.
Jest, cel odcinka osiągnięty.
No. Nie powiem, że nie. Ej, tu jest ten. To jest chlebek. W sensie zboże, hejbale.
Weź mu zostaw. Oj, to jest statyw chemiczny.
Al alchemiczny, nie chemiczny.
Dobra, nieważne.
Statek chemiczny X D. Mm. Zrobię sobie stone'ową motykę. Dobra, ja idę tam zobaczyć, bo tam mnie przycie... Tam mnie zaciekawił jeden domek. I dużo, spora jest ta wioska.
Tam nic nie ma. Tam nic nie ma raczej.
Byłeś tu?
Tak. Tam był ten, ten statyw, ale ja go zabrałem.
Ale mam ścinki dziwne. Czekaj, muszę sobie render distance zmniejszyć, bo mam takie dziwne ścinki. Są, to jest dużo łóżek. Ale no chyba nic tutaj rzeczywiście nie ma. Delfin. Ja idę tam na górę do tego domku, bo on ciekawie wygląda.
No ja też pójdę zaraz. O, bryłka złota.
O, tu jest kartografer. W ogóle fajne wyjście na górę. Ej, tu jest ziomek z pracą chyba. O nie, to jest bez pracy.
O, tu jest geograf.
No właśnie, też tam byłem. Idę do tego ziom domku najwyżej położonego. Ej, to jest taki sam jak tam na dole i jest też statyw.
Ej, lol, ale są studnie, studnia dziwnie wygenerowana. Zrobię wiadro? Zrobiłem. Ja bym ci zabił Mariusza, ale w sumie nie trzeba nam, bo mamy dostat- pod dostatkiem żelaza. Ej, tutaj nie byłem. A dobra, jednak byłem.
Tu nic nie ma.
To wygląda jak podwójny domek.
Trochę. Dobra, to idziemy chyba spać.
No. Tutaj jest ten. Tutaj ma ziomek ten piec do szybkiego... No.
No, wędzarnię chyba.
No. Ja bym zamieszkał w tym domku.
Dobra.
Dawaj tutaj. Gdzie jest ta wędzarnia?
Ja już śpię.
Dawaj tu. Nie wiem gdzie. Tutaj. To jest fajny domek.
Dobra, idź, idź się prześpij i
Ale ja nie mam łóżka, a nie mam, dobra.
zebrałeś.
Nieważne. Mm.
Może sobie znowu zbudujemy po prostu domek.
Chodź tutaj, ja bym po poszedł tu, żebyśmy go rozbudowali, no ale jak tam chcesz.
Czekaj, gdzie? Ha, tu chyba.
Mam pięćdziesiąt jeden chlebków, mam dwadzieścia sześć for you. Miałem tutaj, żebyś postawił swoje łóżko. I mamy tutaj na dwie świnki.
Trzeba je rozmnożyć.
No zobaczę, czy są jakieś marchewki. Macie pracę? Nie.
Dobra, to idę po wełnę.
Po co ci wełna?
Zrobię sobie nowe łóżko, tam to zostawię villagerowi.
A tutaj masz tyle łóżek.
No nie będę kradł już. Się rozejrzę tutaj.
Ja mam wełnę, jak chcesz. Mam siedem.
A ile masz?
Co?
Ile masz?
Siedem.
No to już idę. O, to jest znowu pustynia, chyba że to jest ta sama, ale raczej nie.
Nie wiem o raru. A w którą stronę poszedłeś?
Tu, yy...
A nie, to jest nowa. Lol. Tu miałeś chyba dalej generować wioskę. Tak ogólnie swoją drogą. Dobra, ja na tą pustynkę idę.
Poczekaj na mnie, ja już też idę.
A to dobra, to jest wysepka po prostu. Przynajmniej na to, co ja poszedłem, to jest wysepka jakaś zwykła. A tam, że jest pustynia. No tam może coś być, no bo ona już jest spora.
Jest portal!
Gdzie? Please, powiedz kor...
Czekaj, idę tam obczaić.
Please, powiedz.
No tutaj, y, gdzie byłeś na tej górze, na tym domku.
Jest za?
Nie, tu jest obok pustynia i jest, jest skrzynka, zobacz co jest.
Biegnę.
No, marne rzeczy.
Biegnę, biegnę. Wait for me. Czekaj, tam nie. A na tej górce? Czy za tą górką?
No, jak jest ta górka, to tam o, no obok wioski od razu. Jest taka pustynia dość spora.
E, ona się zaczyna na takiej górce? Czy...
Mm.
A tu, dobra, widzę.
Nie wiem, ja tu blisko stoję. I tu jest portal, ale bardzo zniszczony.
Dobra, widzę tą pustynkę. Widzę tą pustynię, but nie widzę ciebie.
Nie, jest dużo bryłek żelaza, zegar, złote jabłko, zapalniczka i...
Ej, co? My tu byliśmy. Ja tu stałem na dole.
Nie.
Na tej pustyni.
Czekaj, gdzie?
Ja poszedłem tak trochę za wioskę.
Gdzie, gdzie ty jest?
Czy na tą drugą pustynię?
Nie wiem, ja cię tu nie widzę.
No bo ja poszedłem na jedną pustynię i ona jest zaraz obok wioski, czy na tą przed?
Dobra, czekaj, y, chodź po prostu do tego, do tego domku, gdzie jest wędzarnia, spotkajmy się tam, a ja cię zaprowadzę.
A to już wiem gdzie, bo ja byłem, bo to są dwie pustynie, bo to jest ta, co my byliśmy i ja widziałam tą drugą.
Może tam coś.
Tylko ja po prostu poszedłem na tamtą.
Ten portal jest mega duży.
No to jakbyśmy mieli kilof, to by można go było wykopać i... Idę tutaj, gdzie ty mi wskazujesz, ale nic tutaj tak szczerze nie widzę żadnej pustyni.
To chodź tu koło naszego domku, po prostu.
Czekaj, ja idę tutaj do góry się wespnę, może coś zobaczę.
No chodź do naszego domku, bo tam nic nie zobaczysz. Nie wiem.
No tutaj widzę pustynię.
No ty jesteś w złym miejscu, bo ja cię tu nigdzie nie widzę.
No czekaj, ja dopiero schodzę na pustynię.
<clears throat>
Czekaj, to jest jakieś...
Nie ma ciebie tu nigdzie.
Co?
Nie ma ciebie tu nigdzie.
Płynę, bo ja nie wiem no gdzie chodzę, no ale... O, tu jest jakaś jaskinia. Znaczy pustynia taka większa. Czy mijaś może żółwie po drodze?
Nie. To jest od razu obok wioski.
No, ja tam byłem w tej obok wioski, ale...
Za jednym, za jednym, za jednym domkiem z wioski.
Nie wiem. Ja nie wiem.
No to chodź do, obok domku, mówię ci.
Idę. Ja nie wiem, gdzie to jest, mam słabą orientację. <laughs> Nawet w M C.
Mm. Dobra, to idę, idę. Bo możliwe, że ja tam po prostu byłem, tylko ja przegapiłem.
Nie, bo to jest bardzo dobrze widoczne.
No, wróciłem się już praktycznie do wioski. Jestem ultra blisko. I naszego domku w sumie też. Jestem z tyłu naszego domku.
O, widzę cię. To ty poszedłeś w złym kierunku. Chodź za mną.
No ja poszedłem pierwszy tam.
Chodź za mną.
Czyli dobrze tam poszedłem.
Mm, tak. Tam jest portal.
No tam, tam jest ta. A nie, bo ja poszedłem, bo patrz, w tamtą stronę, tam o, jest ta pustynia, co my byliśmy.
No i tam jest portal.
Tam?
Widzisz? Widzisz, tu jest.
No tak, ale tam jest jeszcze pustynia.
Wiem.
Mega zniszczony. Ujo, ale mało obsa. Czekaj. W sumie to z tego by się dało portal zrobić.
Okej, ja tu idę jeszcze popatrzeć. Może coś będzie. Bo tu jest jaskinia. Gorący towar. Ej, ale ona jest duża.
No.
Okej, ja wyjdę na tą górę. Zaraz wrócę. Tu nie widać.
To wszystkich wiem, że tak się portalu nie buduje, ale po prostu nie chcę tego zrąbać. Chociaż i tak to pewnie zrąbię. A była tam może zapalniczka?
Tak.
No to będziemy mieli wejście do netheru. Bo ja już tutaj robię portal nam.
Było, było jeszcze dużo krzemienia, ale najwięcej było bryk żelaza i oprócz tego
Nie. No way, że się zalała lawa, dobra. Wystarczy. Czekaj, bo ja muszę gdzieś tutaj to wylać. I wziąć tą wodę w innym miejscu.
Dobra, ostatni obsydian.
Bo to już lecę tam. Widzę, że tam wszystko płonie.
No.
X D.
Dobra, mamy portal. Ale to już myślę, że zrobimy w kolejnym odcinku, także w tym odcinku to by było na tyle.
Czekaj.
Trzymajcie się, no i cześć!